W iście jesiennych warunkach rozpoczyna się jesienna runda sezonu piłkarskiego dwa tysiące pięć dwa tysiące sześć w Białymstoku. Jagiellonia dzisiaj podejmuje drużynę Śląska Wrocław. Można powiedzieć utytułowaną drużynę Śląska Wrocław, ale to jednak Jagiellonia jest w tym meczu faworytem. Drużyna wrocławska swoje największe sukcesy odnosiła w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, natomiast w ostatnich latach spisywała się zdecydowanie słabiej. Aktualnie jest to beniaminek rozgrywek drugoligowych. Jagiellonia w pierwszym spotkaniu, przypomnę, zremisowała z drużyną Gdańskiej Lechii jeden do jednego. Drużyna Śląska swój pierwszy mecz wygrała. No i ciekawie zapowiada się to dzisiejsze spotkanie. Mamy nadzieję, że będzie ono emocjonujące, no ale przede wszystkim zwycięskie dla zespołu z Białegostoku.
Oba zespoły rozpoczęły ten pojedynek w następujących składach. Zespół wrocławskiego Śląska w bramce, Janukiewicz w obronie, Rudolf, Ignasiak i Wołczek w drugiej linii, piątka zawodników Budka, Dudek, Sztylka, Szewczyk i Rosiński i w ataku Ulatowski oraz Kowal. Zespół białostockiej Jagiellonii w żółto-czerwonych strojach w bramce Andrzej Olszewski, w obronie Ariel Jakubowski, Łukasz Nawotczyński, Jacek Markiewicz i Jacek Chańko. W drugiej linii Dariusz Łatka, Robert Speichler, Adam Kompała i Paweł Sobolewski. I w ataku dwójka zawodników Wojciech Kobeszko oraz Remigiusz Sobociński. A oto pierwsze minuty tego spotkania. Od początku Jagiellonia nadawała ton grze. Zobaczmy, dziewiąta minuta tego meczu. Już akcja pod bramką wrocławskiego Śląska. I doskonałe zagranie do Remigiusza Sobocińskiego. Groźna sytuacja. Wojciech Kobeszko zdobywa prowadzenie w dziewiątej minucie. Wielka radość białostockiej publiczności. Bardzo udany początek w wykonaniu zawodników w żółto-czerwonych strojach i Jagiellonia prowadzi jeden do zera. Popatrzmy raz jeszcze. Remigiusz Sobociński wychodzi na czystą pozycję, zagrywa. Tutaj problemy z opanowaniem piłki ma obrońca wrocławskiego Śląska, Szewczyk. Wojciech Kobeszko jest tam, gdzie być powinien i zdobywa bramkę dającą prowadzenie dla zespołu z Białegostoku. To pierwszy gol Wojciecha Kobeszko po powrocie do zespołu po przerwie spowodowanej groźną kontuzją. Tutaj kolejna doskonała sytuacja. Sobociński główkował. Jednak tym razem na posterunku był bramkarz drużyny wrocławskiej.
A to niestety widzimy, Wojciech Kobeszko po kilku minutach po strzeleniu, kilka minut po strzeleniu gola opuszcza plac gry, doznał groźnej kontuzji, no i wszystko wskazuje na to, że Wojciech Kobeszko będzie musiał pauzować przez kilka tygodni. Jeszcze jedna doskonała sytuacja, tym razem Ernest Konon, który został wprowadzony właśnie za Wojciecha Kobeszkę na boisko. Jagiellonia dominuje w tej pierwszej części spotkania. Jeszcze jedna groźna sytuacja, strzelał Konon. No, wydawało się, że zawodnik wrocławskiego Śląska zagrał ręką, jednak sędzia tego meczu był innego zdania. Ten mecz sędziował pan Piotr Aleksandrowicz z Radomia. trzy i pół tysiąca widzów na stadionie, kilkudziesięcioosobowa grupa kibiców wrocławskiego Śląska, która przyjechała dopingować swój zespół. No i jeden z nielicznych ataków drużyny w zielonych strojach, drużyny gości. Trenerem tego zespołu jest wielokrotny reprezentant Polski Ryszard Tarasiewicz. No i popatrzmy, atak drużyny wrocławskiej. No i to była groźna sytuacja, niepilnowany był zawodnik drużyny gości. Na szczęście nic z tej sytuacji nie wynikło.
I proszę Państwa, już za chwileczkę rozpocznie się druga część spotkania pomiędzy Jagiellonią Białystok i wrocławskim Śląskiem. jeden do zera, iście jesienna aura. No ale jak widzimy, stadion niemal wypełniony w całości tych wszystkich miejsc, które są przeznaczone dla publiczności, a więc mimo tej pogody na inaugurację rundy jesiennej w Białymstoku przyszło naprawdę wielu kibiców. Jagiellonia prowadzi jeden do zera i już rozpoczęła się druga część tego właśnie spotkania. Drużyna Jagiellonii, teraz kolejny świetny atak, wspaniale! Wychodzi Paweł Sobolewski, zagrywa do... Ale niestety Jacek Chańko no, był w dobrej sytuacji, teraz jeszcze jedna sytuacja, wydawało się, że może być faul, ale sędziujący to spotkanie pan Piotr Aleksandrowicz każe grać dalej i drużyna wrocławska w tej chwili. Wrocławianie już pod naszym polem karnym. W drużynie Śląska Wrocław jest trener tej drużyny, pan Ryszard Tarasiewicz, wielokrotny reprezentant Polski. Widzimy tutaj Ryszard Tarasiewicz na razie spokojny, jeszcze spokojny przed ławką rezerwowych, cały czas jednak na stojąco ogląda to spotkanie. Pamiętamy Ryszarda Tarasiewicza Białostockiej Jagiellonii. Dwóch zawodników Białostockiej Jagiellonii w polu karnym. Ernest Konon i Remigiusz Sobociński. Czają się i teraz będzie groźna sytuacja, chyba faul. Tak jest. Będzie rzut wolny. Faulowany był Ariel Jakubowski. Nie będzie żółtej kartki, ale będzie rzut wolny. Jest szansa na stworzenie groźnej sytuacji.
Potrzebna będzie pomoc służb medycznych. Już biegnie Wojciech Piechowski. No i potrzebne będą chyba także nosze. Widzimy, ekipa z noszami zbliża się do naszego zawodnika. No mamy nadzieję, że nie będzie to żadna groźna kontuzja. Piąta minuta drugiej części spotkania. Piąta minuta drugiej części spotkania. Rzut wolny. I po raz kolejny kocioł pod, w polu karnym drużyny wrocławskiego Śląska. Zobaczmy, jest tam Jakubowski. Dośrodkowanie i bramka! Jest dwa zero Jacek Chańko! Piękna główka! Jest dwa do zera. Wielka radość zawodników białostockiej Jagiellonii. Wspaniale rozegrany ten rzut wolny. Był tam, gdzie trzeba Jacek Chańko. No i w tym momencie szał na trybunach. dwa do zera. Powiedziałem Ariel Jakubowski, oczywiście chodziło mi o Remigiusza Sobocińskiego, który robił dużo zamieszania w polu karnym. No i właśnie chyba obrońcy Śląska byli skupieni bardziej na Sobocińskim i zostawili bez opieki Jacka Chańko, który dołożył tylko głowę. No i w tym momencie dwa zero. Wydaje się, że sprawa zwycięstwa w tym spotkaniu jest już jasna, aczkolwiek musimy uważać, bo jeszcze, jeszcze dużo czasu pozostało do końca tego meczu. Śląsk Wrocław już w ataku na naszą bramkę.
dwa do zera po strzale Jacka Chańko.
Wrocławianie. Teraz oni, groźna sytuacja, Andrzej Olszewski bardzo ładnie.
Proszę Państwa, druga zmiana w Jagiellonii Białystok.
A więc jednak Ariel Jakubowski opuszcza plac gry, w jego miejsce Przemysław Kulig.
Boisko opuszcza kontuzjowany grający z numerem Jakubowski. Podziękujmy serdecznie za grę.
Niecelne zagranie i spokojnie nasi obrońcy, chociaż teraz no niebezpieczna sytuacja. No sami sobie mogliśmy zrobić niemiłą niespodziankę. Fatalnie zachowała się nasza defensywa w tym momencie. Troszeczkę rozkojarzony był również bramkarz drużyny białostockiej Jagiellonii. pięćdziesiąta siódma minuta tego spotkania. Śląsk Wrocław w ataku na naszą bramkę. No i będziemy mieli rzut rożny dla zespołu gości. Rzut rożny dla zespołu Śląska Wrocław. Bardzo ładnie, z poświęceniem Jacek Markiewicz, ale jeszcze akcja niewyjaśniona.
No nieporozumienie wśród sędziów. Liniowy wskazywał, podnosił chorągiewkę. Główny nie reagował. I kolejna akcja białostockiej drużyny. Wspaniale! Świetna sytuacja, będzie trzy zero, tak? Nie, nie, nie. Jak tego nie wykorzystał Ernest Konon, proszę Państwa. Był sam na sam z Radosławem Janukiewiczem. No i niestety, ale jeszcze akcja nieskończona. Paweł Sobolewski wchodzi w pole karne, no ale jednak zabiera mu piłkę obrońca Śląska Wrocław. Konon, no i jest szansa tam, widzimy Paweł Sobolewski samotnie, ale nie widzi go chyba Ernest Konon. W tej chwili, tak, przerzuca do Pawła Sobolewskiego. Spokojnie, Sobolewski już podchodzi pod pole karne, będzie dośrodkowanie. Wykonał dośrodkowanie! Aj, szkoda, że do tej piłki nie doszedł Przemek Kulig. Niepewna interwencja bramkarza Śląska Wrocław. Szansa na wyprowadzenie kolejnej akcji. Konon faulowany, będzie żółta kartka, chyba tak. No zobaczymy, jaka będzie decyzja sędziego. Krzysztof Wołczek faulował, no i moim zdaniem ten faul zasługiwał na pokazanie żółtej kartki. Jacek Chańko już ustawił piłkę. Jak rozegrają ten stały fragment piłkarze białostockiej Jagiellonii? Czy będzie uderzenie, czy będzie próba rozegrania tej akcji? No widzimy, że już Nawotczyński, Łatka i Chańko. Który z nich będzie uderzał? A w polu karnym jest Sobociński. I przed polem karnym czai się Przemek Kulig. I Łukasz Nawotczyński. Ale jednak rozbieg bierze Jacek Chańko. Zobaczmy. Nawotczyński strzela w mur. I bardzo ładnie. Robert Speichler, dośrodkowanie, tak i Przemek Kulig wyskakuje bardzo ładnie, ale a miał kłopoty bramkarz drużyny Śląska Wrocław. Bardzo ładne wejście w pole karne Przemka Kuliga, który zamykał tę akcję. Kompała. Bardzo ładne dorzucenie do Ernesta Konona. Ten jednak niedokładnie zagrywał. Walka w narożniku. Odzyskał Konon bardzo ładnie do Sobolewskiego. Sobolewski, wrzutka w pole karne. Groźna sytuacja. No proszę Państwa, niewiele brakowało, aby padła samobójcza bramka. I Konon, Chańko i Kulig. Chowa się za słupkiem Sobociński. I zobaczmy, walczą piłkę, ale tym razem obrońcy Śląska uprzedzają naszego zawodnika. Już wychodzą z kontrą zawodnicy z Wrocławia.
Bardzo ładne zagranie do Ostrowskiego. Ostrowski, ale niestety fatalny błąd zawodnika z Wrocławia. I już wznawiają grę białostoczanie. Zobaczmy, Przemek Kulig uderza. No troszeczkę za wysoko. Wrocławianie ofiarnie, będzie rzut wolny. No całe szczęście, że w drużynie Śląska Wrocław nie ma Ryszarda Tarasiewicza, albo przynajmniej takiego zawodnika, jakim kiedyś był Ryszard Tarasiewicz, dla którego odległość nie miała żadnego znaczenia. Potrafił huknąć z rzutów wolnych niejednokrotnie z dalekiej odległości. Pamiętamy doskonałe mecze w reprezentacji Polski, wiele bramek, chociażby słynny gol ze Szwecją na Rasundzie. Już rzut wolny wykonany spokojnie obrońcy Białegostoku, ale ciągle, ciągle piłka w posiadaniu drużyny z Wrocławia. I Jacek Chańko teraz, dobrze blokujemy, no chociaż no niedokładnie, właśnie. I po raz kolejny tracimy piłkę. Ostrowski jest już w polu karnym, musimy zablokować, uważać, żeby nic się nie stało, całe szczęście. Adam Kompała odbiera piłkę, teraz wychodzimy z kolejną kontrą. Dobre zagranie do Konona, czy dojdzie do tej piłki? Walczy, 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 ale niestety, niestety. Szewczyk. Grający między innymi w Zniczu Pruszków, ale teraz popatrzmy, groźnie Śląsk Wrocław atakuje. No i całe szczęście, że był tam Przemek Kulig, który zablokował strzał napastnika gości, no bo wyglądało to naprawdę groźnie. I już przerzut gry na drugą stronę. Białostoczanie, popatrzmy. Kompała. Spokojnie do Sobolewskiego. Sobolewski na środek, tak, do Spejchlera. Speichler do Łatki, nie. Przerzuca na drugą stronę do Kuliga. Kulig teraz do Łatki. Łatka już jest w polu karnym. Troszeczkę za mocno Łatka wypuszcza piłkę, ale będzie rzut rożny. No i w tym momencie będzie druga zmiana, trzecia już zmiana, przepraszam, w drużynie Jagiellonii.
Boisko opuszcza grający z numerem dziewiątym Darek Łatka. Z numerem ósmym Iwo Zubrzycki.
I rzut rożny. Już spokojnie zagranie do Konona. Dośrodkowanie chyba troszeczkę jednak za mocno, tak. I Śląsk Wrocław teraz groźnie atakuje, groźna sytuacja, Olszewski wychodzi z bramki. No proszę Państwa, niebezpiecznie, brawo Andrzej Olszewski. Gdzie była nasza obrona w tej chwili?
Jagiellonii Andrzej Olszewski.
No trzeba powiedzieć, że troszeczkę niefrasobliwie zachowali się obrońcy białostockiej Jagiellonii, pozwalając zawodnikom z Wrocławia dopuścić do takiej sytuacji. I będzie rzut wolny, faulowany zawodnik z Wrocławia. Dwuosobowy mur, który tworzą Sobociński i Zubrzycki.
I już rzut wolny wykonany, ale spokojnie. Wrocławianie groźnie, strzał na bramkę, nie, nie było strzału na bramkę. Andrzej Olszewski na spalonym, na spalonym. W dosyć dogodnej sytuacji znalazł się Krzysztof Ulatowski. Nie oddał jednak strzału, postanowił e, zrobić taką lekką wrzutkę. I już piłka z autu wyrzucona. Dośrodkowanie w pole karne, tam jednak bramkarz drużyny Śląska, chociaż był faulowany. Nie, nie był faulowany, była szansa dla naszej drużyny. Paweł Sobolewski. I jest szansa. Jacek Chańko. Chańko przed polem karnym, dośrodkowanie, tam walczy Ernest Konon. No, byłoby naprawdę miło zakończyć jeszcze jedną bramką ten mecz. Ale teraz trzeba uważać, aby nie stracić bramki, bo wrocławianie groźnie kontratakują. No i na szczęście Jacek Markiewicz teraz swoją interwencją piłka opuszcza plac gry. Rzut rożny dla zespołu Śląska Wrocław. Już wykonany. Wybijamy piłkę. Więc proszę Państwa, w tym momencie sędzia Piotr Aleksandrowicz z Radomia kończy spotkanie dwa do zera. Zwycięża zespół białostockiej Jagiellonii. Mamy trzy punkty. Zasłużone zwycięstwo drużyny białostockiej, która w tym spotkaniu była, no można powiedzieć, zdecydowanie lepsza, aczkolwiek od czasu do czasu pozwalaliśmy niebezpiecznie zbliżyć się gościom z Wrocławia pod naszą bramkę. Ciekawe, co do powiedzenia będą mieli po meczu e, trenerzy i bohaterowie tego spotkania. Przypomnę raz jeszcze, Jagiellonia Śląsk Wrocław dwa do zera.
Ryszard Tarasiewicz, trener zespołu gości. Panie Ryszardzie, proszę o ocenę tego spotkania.
Wie pan, w pierwszej kolejności chciałem pogratulować Jagiellonii zwycięstwa. Uważam, że jeżeli byśmy brali statystykę, utrzymanie przy piłce, posiadanie przy piłce, myślę, że Śląsk miał więcej niż połowę, czyli sześćdziesiąt, jakieś siedemdziesiąt procent. Uważam, że pierwsza bramka ustawiła mecz, gdzie Śląsk dyktował w pierwszej połowie w czterdziestu pięciu minutach warunki. Przy ciągu, powiedziałbym, całego, całego meczu uważam, druga bramka ze stałego fragmentu gry i może jeszcze jedna akcja, gdzie wyszedł zawodnik z Jagiellonii sam na sam. Uważam, że Jagiellonia oprócz tego sobie nie stworzyła więcej sytuacji. Uważam, że mieliśmy może trochę mniejsze, powiedziałbym, jakieś pole rażenia ofensywne, ale to też żeśmy wiedzieli na początku sezonu o tym. Były sytuacje. Uważam, że szkoda, szkoda, zostało włożone dużo wysiłku i jak ktoś, kto nie był na meczu, jak popatrzy na suchy wynik, to mógłby pomyśleć, że był tylko jeden zespół na boisku, a tak nie było.
Proszę powiedzieć, jak pan ocenia szanse białostockiej drużyny w walce o Ekstraklasę? Czy wy też będziecie walczyli?
Nie, nasze cele były od, odmienne. Szczerze, uważam, że Jagiellonia nie zagrała wielkiego meczu. Może to jest początek sezonu. Jakbym powiedział, że, że było inaczej, to bym skłamał. Może to jest kandydat do pierwszej ligi, życzę im tego, żeby weszli do pierwszej ligi, ale myślę, że nie widziałem innych zespołów, ale jeżeli tak będzie Jagiellonia grała, to, to nie wiem, czy będzie miała szansę awansować.
Wrócił pan na ten stadion po wielu latach. Kibice pamiętają mecze o Superpuchar, mecze pierwszoligowe Śląska z Jagiellonią, czy chociażby mecz Polska-Bułgaria tutaj w Białymstoku. Jak pan wspomina swoją grę tutaj w Białymstoku, jak pan no, po latach wraca do Białego, do Białegostoku?
Wie pan, no, sympatycznie jest zawsze wrócić. Uważam, że jest bardzo dobra publiczność białostocka, bardzo obiektywna. Jest tu klimat. Uważam, że będzie jeszcze lepszy klimat, jak Jagiellonia awansuje do, do pierwszej ligi.
Czy jeszcze ma pan w pamięci wspomnienia z tamtych spotkań, gdy na stadion przychodziło po trzydzieści tysięcy widzów?
Myślę, że tak będzie, nie tylko w Jagiellonii, ale na innych stadionach. Dobra gra reprezentacji i zespołów klubowych na pewno przyciągnie więcej publiczności na stadiony.
Proszę powiedzieć, pan jako były reprezentant Polski, jak pan ocenia szanse naszej drużyny narodowej w, w najbliższych meczach? Czy mamy drużynę już gotową na finał Mistrzostw Świata?
Tak jak mówiłem już, no, ja uważam, że, że tak. No, wiadomo, że będzie ciężko postawić jakieś, powiedziałbym, warunki Anglikom, ale jest tylko, tylko, tylko powiedziałbym, jeden zespół. Uważam, że jeżeli nam się nie uda wejść z pierwszego, to powinniśmy prawdopodobnie wejść bezpośrednio z drugiego miejsca. Także jest to zespół, który idzie w dobrym kierunku i ja mam nadzieję, nawet jestem przekonany, że awansujemy do Mistrzostw Świata.
Dziękuję pięknie za rozmowę. Strzelec drugiej bramki Jacek Chańko. Gratuluję przede wszystkim dobrego meczu. Jak oceniasz swoją postawę?
Swoją postawę. Najważniejsze cieszą trzy punkty zdobyte. Wyszliśmy z wolą walki ambi- ambitnie, ale gra się może nie za bardzo układała, chociaż na początku strzeliliśmy bramkę. Także też szkoda Wojtka, straciliśmy Wojtka na parę tygodni, ma problemy, wybity bark ma, ale walka walką, myślę, że tym przeciwstawiliśmy się drużynie Śląska. Dużo jeszcze jest gry do poprawy, dużo zgrania i, i najważniejsze, że zdobyliśmy trzy punkty i ciężkie nas teraz czeka spotkanie w Heko, gdzie podobno wygrało, także myśląc o Ekstraklasie musimy na wyjeździe nie przegrywać, a u siebie wszystko wygrać i na razie spełniamy te cele.
Po raz kolejny strzeliłeś bramkę w tym roku, bo kilka strzeliłeś wiosną. Może powinieneś zostać napastnikiem.
Napastnikiem. Jak strzelam jako lewy obrońca, to tym bardziej się cieszę z tego, a najważniejsze, że drużyna wygrywa. Nieważne kto strzela bramki, a to jest dla mnie też satysfakcja pewna, że co mecz na razie strzelam bramki, także trzeba się cieszyć z tego.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.